Cześć, tu Magda i dzisiaj przychodzę do Was z TBR-em na grudzień. Postanowiłam, że już będę regularnie nagrywać TBR-y na dany miesiąc, więc będą się one pojawiać właśnie co miesiąc. I ogólnie wiadomo, jak to bywa z tymi TBR-ami, często po prostu się ich nie trzymam, bo dochodzą mi nowe książki, później mam nagle ochotę na inną książkę, więc różnie to z nimi bywa. Ale na ten moment mam właśnie ochotę na te książki, które Wam za chwilę pokażę. Pierwsza książka to coś, co miałam ochotę już przeczytać od kiedy ją kupiłam, a nawet od kiedy ją zamówiłam. I chciałam ją przeczytać w tym tygodniu, no ale niestety mi nie wyszło. I mowa tutaj o The Black Flamingo. Wiem, że tę książkę czytała już Karolina Kombuk. Ola Książkowy Freak, nie wiem, czy ją czytała, ale ją chyba ma. Kat Vloguje też ją czytała i ktoś jeszcze, ale teraz nie pamiętam. Mamy tutaj historię chłopaka czarnoskórego, który chyba odkrywa, że jest gejem i do tego chce też zostać drag queen. Więc jestem bardzo ciekawa tej historii. Będzie się ją bardzo szybko czytało, tak myślę, bo jest napisana w takiej samej formie jak The Poet X. Nie wiem, czy to zobaczycie. Myślę, że może zobaczycie. Więc tak, jestem jej bardzo ciekawa. Następna książka to The Binding i tutaj mamy historię chłopaka, który zaczyna pracować u introligatora. I w tej książce ci introligatorzy wyjmują wspomnienia z ludzkich umysłów i wkładają je do książek. I później właśnie człowiek już nie ma tego wspomnienia w głowie, tylko ma to tak jakby w książce, w postaci książki. No i ten chłopak pewnego dnia w pracy znajduje książkę ze swoim imieniem na niej. Nie wiem, czego od niej oczekiwać, ale no nastawiam się na coś takiego, nie wiem, zaskakującego, bo nigdy nie czytałam tego typu historii, więc myślę, że będzie bardzo ciekawa. I ogólnie obie te książki pokazywałam Wam niedawno w book haulu z książkami po angielsku, dlatego teraz mam na nie taką ochotę, bo są dosyć nowe na moich półkach, więc chciałabym je jak najszybciej przeczytać. Następne książki to trzy reportaże, które właśnie kupiłam w tym tygodniu. Pierwszy reportaż to Jutro przypłynie królowa i tę książkę widziałam u Karoliny już dawno temu. I tutaj mamy reportaż o wyspie, na którą nie ma wstępu za bardzo, nie wpuszczają tam nikogo. I Maciej Wasilewski dostał się na tę wyspę, podając się za antropologa badającego żeglarskie sagi. To, co odkrył, okazało się jeszcze bardziej skomplikowane niż przeczuwał. Jest ona dosyć krótka, bo ma jakieś 160 stron, więc myślę, że uda mi się ją przeczytać, szczególnie że bardzo ciekawi mnie ten temat. Następny reportaż to Płuczki, poszukiwacze żydowskiego złota i tę książkę polecał Rafał Hetman i tak naprawdę tylko to wystarczyło, <laughs> żeby mnie przekonać do niej, bo dużo o niej nie wiem, wiem po prostu, że jest o poszukiwaczach żydowskiego złota, ale w opis się nie wgłębiałam, więc zobaczymy, mam nadzieję, że jest tak dobra, jak właśnie Rafał mówi. I ostatni reportaż, który planuję przeczytać w grudniu, to Jakbyś kamień jadła i tę książkę też polecała Karolina. Przeczytam Wam tylko kawałek opisu.
Zakończenie wojny w Bośni i Hercegowinie ocalałym kobietom nie przynosi ulgi. Muszą odnaleźć swoich mężczyzn, którzy zaginęli, pochować ich i opłakać. I ten reportaż też jest dosyć krótki. Wszystkie te reportaże są naprawdę krótkie, więc mam nadzieję, że chociaż właśnie dwa z nich uda mi się przeczytać. Następna książka to coś, co podbiło ostatnio Instagram, a nie jest to nowość, więc było to <laughs> dość zaskakujące. I jest to Wielka Samotność. I wiem, że na tej książce wszyscy po prostu płaczą. Powiem Wam, że ja o tej książce nic nie wiem, kompletnie, naprawdę. Nie przeczytałam chyba nawet ani raz opisu, więc nie wiem, czego się spodziewać i czego tutaj oczekiwać. Więc wiem po prostu, że jest to obyczajówka i nie słyszałam żadnej złej opinii o tej książce. Wszyscy ją oceniają chyba między 4 a 5, więc no jest to dosyć wysoka ocena i tym bardziej jestem jej bardzo ciekawa. Następna książka to coś, co kupiłam na targach i są to Małe kobietki. Mamy tu historię czterech sióstr, których ojciec walczy na wojnie i też nie powodzi im się za bardzo w domu, ponieważ no nie mają za dużo pieniędzy, ale i tak są pełne entuzjazmu. I chyba tutaj poznają jakiegoś chłopca i jego bogatego dziadka. Kompletnie nie wiem, czego się spodziewać tutaj, naprawdę. Nie mam kompletnie w głowie wyobrażenia, jak mogłaby wyglądać ta historia i jak mogłaby się potoczyć, więc tym bardziej jestem jej ciekawa. Chciałam też przeczytać książkę Like a Love Story, bo mam ją u siebie od niedawna, ale już od dłuższego czasu chodzi mi po głowie, ale nie jest ona moim priorytetem, a historia tutaj jest o Rezie, tak, który przeprowadza się z mamą do Nowego Jorku i jest gejem, ale nikt o tym nie wie i też o samym homoseksualizmie on zbyt dużo nie wie. Mamy tutaj też historię Judy, która się interesuje modą i historię Arta, który dokumentuje problem z AIDS poprzez fotografię i jakoś te drogi ich tam się łączą. Myślę, że sam tytuł wskazuje na to, że chyba będzie to coś o miłości, bo wiem, że Reza i Judy zaczynają chyba się spotykać, więc no jest to dosyć intrygujące i może uda mi się ją przeczytać, zobaczymy. Wiem też, że Sylwia My Books My Life i Ula Słomka organizują maraton z Harrym Potterem właśnie w grudniu. Ja już od dłuższego czasu planuję przeczytać wszystkie części Harry'ego Pottera od nowa. Nie wiem, czy uda mi się to w grudniu, może właśnie przeczytam pierwszą część, czyli Kamień Filozoficzny, ale zobaczymy. Na pewno obejrzę sobie wszystkie części w grudniu, bo na to mam ogromną ochotę, a właśnie ten maraton jest dobrą okazją do tego. Więc tak, to już wszystkie książki, które chcę przeczytać w grudniu. I oczywiście nie jest tak, że muszę je wszystkie przeczytać, bo wiadomo, że może mi się tam coś pozmieniać, tak jak już mówiłam. Po prostu chciałam Wam pokazać książki, które zaplanowałam sobie na grudzień. Może przeczytam niektóre z nich tylko, a może wszystkie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bardzo mnie ciekawi, jakie Wy sobie zaplanowaliście książki na grudzień, więc możecie napisać mi mój napisać, tak oczywiście, Wasz TBR możecie mi napisać w komentarzu. Bardzo chętnie poczytam sobie właśnie Wasze tytuły na grudzień. A na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem, cześć!